Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Wystartował event Świętego Patryka, gdzie za, uwaga, gdzie za eventowe ryby dostajecie te oto złote monety. Także to jest najlepszy czas w roku, gdzie można sobie tych monet nafarmić po prostu, jak ktoś ma dużo czasu do bólu. Są osoby, które nawet po trzy cztery tysiące monet potrafiły w dwa tygodnie nafarmić. Yy, tak było w poprzednich latach. Mam nadzieję, że w tym roku też uda się tak konkretnie wam tutaj połowić te ryby. Ale to przejdźmy do tego może gdzie te ryby łowić. Albo nie, na co te ryby łowić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o przynęty, które możecie na nie stosować i które no, najlepiej się sprawdzają, to jest tutaj ten, ten konik zabijaka. Gdzie on jest? O, taki konik zabijaka, proszę państwo, proszę państwa, państwo, państwa. Taki konik zabijaka. Oczywiście jak na ryby, no to musi być pijany robak, bo to też bardzo ważne. Pijany robaczek bardzo fajnie się sprawdza i do tego jeszcze jest coś takiego jak piklowany owoc palmy. O, proszę bardzo. To też jest e, bardzo, bardzo fajna rzecz, jeżeli chodzi o te, te ryby eventowe. Oczywiście możemy też sobie tutaj em, pospinningować troszeczkę, czyli taki irlandzki bas jigowy się fajnie, fajnie sprawdzi. Do tego jeszcze możemy mu dowalić na przykład takiego popera. Też bardzo fajnie się sprawdzi. To są wszystko irlandzkie te, te, te popery jakby tutaj z eventu, tylko ja już mam z poprzednich lat, bo cały event mam zrobiony. Poza jakimiś tam elementami takimi, które, które można kupić dodatkowo za monety, które tutaj zbieramy w misjach, także to jeszcze przede mną, jeszcze tam sobie muszę parę rzeczy kupić. E, taki poperek też jest, też jest z tej misji. Jeżeli chodzi o, o takie miękkie przynęty, to chyba tylko ten irlandzki, irlandzki rak mam. Coś takiego. Także taki zestawik jak sobie zrobicie, to możecie też fajnie, fajnie łapać te ryby. Jeżeli chodzi o misję, słuchajcie, to jest tak, to jest tak. No ja oczywiście tu misji wam nie pokażę, ale robicie sobie te wszystkie przysługi po kolei. Jeżeli chodzi o nagrody, no to jak widzicie jest, jest łódka, jest jakiś ponton, jest to, to, to okulary i takie tam pierdółki. Fajna rzecz, można proces zdobyć sobie, także jeżeli ktoś by chciał mieć proces, no to właśnie w tym evencie można proce, proce dorwać. Tu, tu, co ja tu jeszcze mam? No i teraz, kochani, kolejna fajna sprawa. Są misje, takie jak tutaj przysługa jeden, dwa, trzy, cztery do siedem. I za te przysługi dostajecie takie oto właśnie monety. Następnie te monety możecie wymieniać, słuchajcie, na nagrody. I ja właśnie tylko to mi zostało. Mam chyba do odebrania ponton za te nagrody, tylko Ehm, tylko wiecie co? Tylko nie mogę znaleźć, gdzie to odebrać. Gdzieś to było napisane. O, jest. Czyli można tak, jak widzicie, na Weeping Willow odebrać sobie za dziewięćdziesiąt dziewięć tych monet proce. To się bardzo szybko zbiera, ponieważ jak widzicie tutaj jest chyba... Jest napisane ile tych monet? A nie ma ile tych monet jest do zebrania. Eee... No dobra, szkoda, że nie ma napisane. Kiedyś było od razu napisane, że na przykład zrobimy sobie przysługę mm, o Wyspa Niebieskich Krabów i tu się dostaje, jeżeli złowimy sobie te dziewięć, dziewięć i pięć ryb, to jest razem dwadzieścia trzy ryby, dostajemy czterdzieści dwie monety. I to można powtarzać w kółko, ponieważ i tak farmimy te ryby, żeby zdobywać złote, złote żetony i później, i później sobie możemy to wymieniać na te, na te właśnie rzeczy. Także mi został do odebrania kajak. Kajaku oczywiście nie będę robił, bo i tak kajaka nie używam, ale podpórkę, na podpórkę już mam. Podpórkę już mam i jeszcze muszę sobie dozbierać siedemdziesiąt monet na, na tą skrzynkę, ale skrzynkę tylko po to, żeby ją sprzedać i odebrać po prostu złote monety. Także tak to działa. To oczywiście możecie odebrać tylko raz, czyli nie ma tak, że weźmiecie sobie na przykład kajak czy tam motorówkę za trzy tysiące tych żetonów, sprzedacie ją za złote żetony i później robicie. To już się tak nie da. Jak ją raz odbierzecie, no to już jest odebrane i więcej nie można. Także tak, tu robicie misje główne, tu robicie misje dodatkowe, żeby sobie pofarmić, pofarmić te, te złote monety. No i teraz tak, kolejne pytanie, które zaraz padnie. Jak zdobywać właśnie pijane robaki, te koniki zabijaki i tak dalej. Słuchajcie, na mapie głównej macie za to zaznaczone łowiska, które biorą udział w, w tym całym evencie. I tu, gdzie macie koniczynkę, możecie sobie na to łowisko pójść. Pójdziemy sobie na Everglades. Pójdziemy sobie na Everglades. To jesteśmy na Everglades i tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, ten pomost. Na łowiskach oznaczonych właśnie tą koniczynką znajdujecie sobie, o proszę, takie garnki. I z tych garnków dostajecie właśnie nagrody w postaci, w postaci tych przynęt. I dodatkowo znajdziecie takie podkowy i jak tutaj widzicie, za pięć koniczynowych monet możecie kupić sobie spinner, spinnerbaita, złota melodia. Ja takiego jeszcze nie mam, więc sobie za te pięć monet kupię, bo i tak będę później robił zadania, żeby, żeby sobie po prostu pofarmić tutaj. Także te monety, i to możecie kupić chyba ile chcecie. No, ile chcecie możecie tego kupić, tylko zawsze, a to raz na dwanaście godzin? Wróć jutro, a raz dziennie tutaj z tego co widzę te, te garnki są, czyli raz na dwadzieścia cztery godziny sobie wchodzicie na łowisko i zbieracie garnki.
Jeżeli ktoś nie ma gotówki na takie skakanie, bo to znowu jest kolejna ważna rzecz. Event jest w tej grze za każdym razem dla osób, które mają tutaj duży portfel tej gotówy. Bo jak widzicie, tych łowisk jest trochę, jeszcze łowisko, jeszcze jest tutaj przystań i, i rzeka Tyber. I żeby sobie tak codziennie zbierać te, te garnki, no to wychodzi kupa kasy, tak? Bo trzeba, oczywiście nie płacimy licencji, bo nie łowimy tam ryb, ale no, koszt podróży, tak, sto dwadzieścia, no to nie liczę, siedem i pół tysiąca, siedem i pół tysiąca, tutaj, tutaj dziewięć, no to już mamy, już mamy ile? osiemnaście z kawałkiem, nie liczę tych końcówek, osiemnaście z kawałkiem, dwadzieścia, dwadzieścia osiem tysięcy, ło, czterdzieści dwa tysiące, pięćdziesiąt tysięcy, no i pięćdziesiąt tysięcy taka rundka raz dziennie kosztuje, nie? Żeby sobie wszystkie te przynęty, te garnki odebrać. Także, no wiadomo, że jak ktoś robi ten event pierwszy raz, no to i tak odwiedza te łowiska, i tak je odwiedza, więc fajnie, przy okazji zbiera sobie te garnki, ale jeżeli ktoś się nastawia na typową farmę, no to dziesięć dni eventu, pół miliona na same takie skakanie trzeba mieć, nie? Także, także tak to wygląda. A nie zarabiamy praktycznie kasy, bo ryby eventowe dają tylko monety. Także to jest też fajna, to jest, trzeba pamiętać. Także no tutaj, to jest akurat jeden z takich tańszych, tańszych eventów, ponieważ tu wystarczy, jak widzicie, na cały event tak pi razy drzwi mi pół miliona, siedemset tysięcy, żeby wszystkie łowiska codziennie odwiedzić. No a są, są takie eventy, gdzie możemy odwiedzać dużo częściej i, i wtedy... A, czekajcie, jeszcze tu są skubańce, czyli jeszcze mamy pięćdziesiąt tysięcy mówiłem, no to już mamy, już mamy sześćdziesiąt sześć tysięcy. Już mamy, już mamy sześćdziesiąt sześć tysięcy, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć tysięcy i dwadzieścia, sto tysięcy, także no. Także chciałem powiedzieć, że, że tańszy, no ale oczywiście nie musicie odwiedzać, bo tutaj trzy miejsca tylko do łowienia, więc... Ale tak, ale tak, czyli jak widzicie, no milion, jeżeli byście chcieli odwiedzać wszystkie łowiska, nawet ponad milion za te podróże. No i teraz kolejna sprawa. Dla osób, które właśnie nie mają tej gotówki, żeby tak sobie skakać po tych łowiskach cały czas, żeby odbierać te garnki, no to możemy oczywiście łowić na spinning. Wiadomo, że na spinning z-, z-, macie jedną przynętę czy dwie przynęty, rzucacie sobie, będziecie łowić te ryby, będziecie łowić je, ale wolniej. Dodatkowo te ryby również będą wpadały na takie przynęty jak czerwone robaki i tak dalej, tylko znowu dużo wolniej, ale i tak coś tam zarobicie. No i jeszcze jest trzecia opcja, czyli sklep tutaj.
Sklep, sklep, sklep. I farmienie na zasadzie, zobaczcie, za siedem monet kupujecie trzynaście pijanych robaków. Łowicie trzynaście ryb, jesteście pięć monet do przodu. I tak też można łowić w kółko, nie skacząc po, nie skacząc po łowiskach, sobie siedzicie. Po prostu kupujecie w sklepie przynętę, rzucacie, wyciągacie. Co trzynaście ryb jesteście pięć monet do przodu. Tak też można farmić na cztery pięć wędek i też to idzie. No z tym, że wiadomo, jak nie, jak nie, nie tracicie gotówki, no to musicie troszeczkę mniej na tych monetach zarabiać. Tak to wygląda. Jeżeli jesteśmy już przy kosztach, to kolejną ważną sprawą jest to, żeby na przykład chcecie łowić ryby eventowe, używacie pijanych robaków czy koników zabijaków, no to nie łowicie tam, gdzie są ryby, które biorą na zwykłe ryby, które biorą na przykład pstrągi, na koniki. Nie łowicie w tych miejscach, ponieważ będziecie tracić przynęty, a będziecie łowić ryby, które nie dają wam monet, czyli zamiast łowić ryby eventowe, będzie wam siadał pstrąg, będzie wam siadał jakiś tam zwykły basik, na napiklowane owoce na Weeping Willow będą wam brać karpie. Także trzeba mieć też miejsce takie, gdzie zwykłe ryby, które po prostu będą wam pożerały przynęty, nie będą wam brały. Pamiętajcie o tym, wtedy nie będziecie tracić po prostu tych cennych przynęt, za które dostajecie monety. No dobrze, to teraz tak. Gdzie są dobre miejsca do łowienia właśnie tych eventowych ryb? I teraz yy, moimi takimi ulubionymi miejscami to są właśnie Michigan, Wyspa Niebieskich Krabów oraz Brazylia, jeżeli dobrze pamiętam, w zeszłym roku. Wyspa Niebieskich Krabów mi się podoba z tego względu, że tam przy okazji robimy misję na właśnie te, te żetony koniczynowe, monety, które później wymieniamy, i Brazylia tak samo. Czyli to są dwa, dwa akweny, gdzie przy okazji sobie robimy, robimy po prostu misję dodatkową. Wydaje mi się, że na Michigan chyba nie ma takiej misji. Leśna Willa, Neherim, Everglades, Tyber, Wyspa Niebieskich Krabów, Maku Maku, Amazoński Labirynt. Tak, na, na Michigan łowiąc nie dostajemy dodatkowej, e, dodatkowej nagrody w postaci tych żetonów, ale pokażę wam też miejsce, ponieważ tutaj biorą głównie same basy, bo nie ma tutaj po prostu innych ryb. Miejsce to jest, słuchajcie, pojawiacie się Michigan, pojawiacie się tutaj na dole, tam się gdzieś, tam się gdzieś pojawiacie, idziecie w prawą stronę do pierwszej takiej przegrody, gdzie jest, yy, gdzie jest ta plama taka, taka roślin, tam, tam łowicie muski gołe ryby i tutaj to jest ten marker, mniej więcej, ja to akurat nie mam markera na te ryby eventowe tutaj, ale łowię w tym miejscu koło tego markera, pokażę wam.
Ja tu akurat mam marker bodajże na jakiegoś szczupaka, tak. Maskinut, na maskinut tygrysowy. Także w okolicach tego markera tutaj możecie sobie śmiało zarzucać i wędki, pijany robak, konik i te piklowane owoce. Bardzo fajnie się tu sprawdzają. Dodatkowo jeszcze, dodatkowo jeszcze co? Spinningiem możecie sobie tutaj spinningować. Tylko jeżeli spinningujecie tutaj, załóżcie tytanowy, tytanowy przypon, bo jak walnie szczupak nie, na tą przynętę, no to, to może wam po prostu obciąć przypon zwykły, także fajnie, fajnie nie tracić tych przynęt. One nie są drogie, bo pięć tam, pięć tam tych monet dodatkowych, ale, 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 ale po co je tracić, po co znowu później podróżować, żeby je odkupić, nie? Także to tak, to jest miejsce na Michigan, bardzo ważne. Jak widzicie, na dużych mapach te, te, te garnki są zaznaczone taką oto, jak to się chyba nazywa? Tęczą, o. <laughs> Taką kolorową tęczą. Wypadło mi z głowy, także tak, tak to się wypicha, wytnie. Także, także tak, lecimy teraz na Wyspę Niebieskich Krabów i tam pokażę wam miejscówkę, gdzie można sobie połowić fajnie. To i jesteśmy na Wyspie Niebieskich Krabów. Wyspa Niebieskich Krabów to tak naprawdę dwa spoty, które mi się najbardziej sprawdzały, czyli jeden jest tutaj. No, tylko przeszkadza trochę ta gałązka, więc może staniemy sobie faktycznie na pomoście obok. Tutaj, jak już widzicie, ekipa, ekipa łowi. I łowicie po prostu tutaj przed sobą. Na wszystkie trzy przynęty. Ja tutaj akurat chyba markera żadnego nie mam, bo ja często łowię tak, że to jak znam miejsce, to po prostu, wiecie, nie, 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 nie rzucam żadnego markera, tylko no, na oko pi razy drzwi sobie tam, tam łowię i bez problemu wpada. Tak daleko nie ma rzucać, nie ma co rzucać, ale te, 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 te trochę tych metrów pod te krzaki tutaj mniej więcej na środku, jak kończy się, kończy się linia, linia drzew, patrząc od tamtej strony, albo zaczyna się to odbicie drzew w wodzie. Możecie sobie łowić i bardzo fajnie, bardzo fajnie siadają te ryby. Kolejnym miejscem, oj, nie wziąłem swojej szybkiej łódeczki, także kolejnym miejscem, gdzie będziemy sobie łowić te nasze unikatowe ryby, to jest y, znane wam, nie chcę żadnej tej, znane wam bardzo mie- dobrze miejsce, gdzie, gdzie po prostu się łowi ryby, czyli tutaj na samym dole, o tu. I ja zaraz tam popłynę i już wam pokazuję, i już wam pokazuję, gdzie dokładnie będziemy tam sobie łowić. To. Udało się dopłynąć, także jak widzicie, normalnie łowicie tutaj, a te małe ryby idziecie sobie z podpórką i tu, gdzie się kończy możliwość jej postawienia, słuchajcie. O, dobra. I dalej jej nie postawimy. I tutaj łowicie tak mniej więcej piętnaście metrów dwanaście metrów, no czyli tak jak widzicie, gdzieś mniej więcej tutaj, tak jak teraz pokazuję wędką, sobie łowicie i tak to, tak to wygląda. To jest dwa miejsca, jeżeli chodzi o Wyspę Niebieskich Krabów. Teraz polecimy sobie szybciutko na Brazylię i tam jeszcze też dwa miejsca, ale na jednym, znaczy dwa spoty, ale na jednym miejscu, także też bardzo szybkie łowienie. Za chwileczkę się widzimy. No i wylądowaliśmy w Brazylii i tu gdzie łowimy, no to zobaczcie, tu już farmią, tu już farmerzy stoją. Pozdrawiamy ludzi z tylko Unii, N T T, już tutaj są, oni już tutaj, cały pomost jest ich, tu już trzeba pytać o pozwolenie, także uważajcie. Ja oczywiście żartuję. Mniej więcej tutaj, tu sobie rzucacie pod tego krzaka, bardzo fajny spot. Jeżeli tu będzie wam za tłoczno, to możecie sobie, słuchajcie, iść tutaj. E, może tutaj. I mniej więcej dwadzieścia pięć metrów, jak ta pierwsza palma, która tutaj wystaje. dwadzieścia pięć metrów gdzieś, gdzieś mniej więcej sobie tutaj rzucacie i tu też bardzo fajnie. Na wszystkie trzy przynęty bardzo fajnie te ryby eventowe biorą, tylko nie chodźcie po stolikach tak jak ja, bo później ślady zostają i tu obsługa hotelu się wkurwia. To jest, to denerwuje, to się wytnie oczywiście. O, właśnie, tak nie róbcie. Także tak, jeżeli chodzi o miejsca, no to tak to wygląda. A gdzie tu jest... Gdzie tu jest garnek ze złotem? Już jak tu przyszedłem, to bym sobie zgarnął garnek. Tutaj na pewno nie ma. Nie ma. Nieważne, nie mogę znaleźć garnka ze złotem. Wrócę sobie tu później i go, i go ogarnę. Także mam nadzieję, że pokazałem wam w jednym materiale wszystko. Nie chciałem nagrywać, no takie wiecie, pod wyświetlenia to by było może i lepiej dla mnie, że jak zdobyć monety, gdzie łowić na Michigan, gdzie łowić na tym i na tym i na tym. Ale nie chciałem wam, was tutaj zarzucać, także macie osiemnaście minut materiału. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wasze wszystkie pytania, czyli gdzie zdobywać monety, jak zdobywać te monety, jakie wykorzystać najlepiej, trzy cztery miejsca, gdzie, gdzie najfajniej wchodzą te eventowe ryby. No i chyba wszystko, i chyba wszystko. Także ja wam życzę powodzenia w farmieniu. Mam nadzieję, że zrobicie fajne wyniki. Jeżeli ktoś już farmił w poprzednich latach, dajcie znać oczywiście w komentarzach, ile wam się, ile wam się udało tego, tego wyfarmić, jak dużo tutaj czasu spędziliście. No i powiem wam, bardzo fajny, bardzo przyjemny event, jeżeli chcecie posiedzieć, połowić, to tylko brać wędki i ogień. Także piąteczka dla was, wielkie dzięki, że jesteście. Jeżeli materiał wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, ponieważ w statystykach czterdzieści procent nie subskrybuje, a ogląda, a to bardzo fajnie by było, gdybyście subskrybowali. Tyle ode mnie, widzimy się w następnych materiałach, trzymajcie się i cześć, do zobaczyska.